Słuchaj, ja już nie wiem. Może nie pójdę.
Jody, sama chciałaś tu przyjechać, co nagle zmieniłaś zdanie?
Nikogo tam nie znam. Nie polubią mnie i... A ta sukienka jest tragiczna. Jedźmy stąd.
Weź głęboki wdech. Nie masz się czego bać. To tylko urodzinowa impreza. Na pewno wszyscy cię polubią. Zobaczysz, wybawisz się, poznasz nowych ludzi. Śmiało. O, o, nie zapomnij o prezencie. To tomik wierszy Poego. Biały Kruk, bardzo, bardzo stary. Spodoba jej się. Nie martw się. Zobaczysz, będzie dobrze. Przyjadę o piątej. To cześć.
Cześć, Jody, chodź.
Cześć.
Ej, Kirsten, idziesz? Śpieszę się. Chodź, Jody, śmiało.
Hej, Jody, tak? Chodź, są dziewczyny z mojej szkoły i znajdzie się kilku w miarę fajnych kolesiów. Prezent dla mnie? Super, dzięki.
Wychodzę, skarbie, zajmij się gośćmi i nie róbcie głupstw, dobrze?
Oczywiście, mamusiu, jak chcesz. Ach, w końcu sobie poszła. Hej wszyscy, to jest Jody z sekcji czwartej. Pracuje z moją mamą.
Sekcja czwarta. Do spraw paranormalnych.
Wow, a co robisz? Zginasz łyżki i gadasz z duchami? Takie rzeczy?
Nie. Nie.
Wow, czas na imprę! Idę po browary, chłopaki żaluzje, dziewczyny świeczki. Jody, idź, zajmij się muzą. Czas zaszaleć!
Co to za padaka? Ach, suń się. Puścimy teraz coś z tego wieku, coś do tańca.
Tydzień kitrała mnie pod łóżkiem. Matka w ogóle nie zagląda do mojego pokoju. Kompletnie nic nie kuma.
Kirsten, jesteś genialna.
Chcesz jedno?
O, tak, dzięki.
Hej, tylko się nie udław. Pewnie jej pierwsze piwo.
Nie. Wcześniej już piłam.
Ależ oczywiście.
Cześć. Jestem Matt. Jodie, tak? Nie widziałem cię wcześniej w szkole. Ty nie uczysz się w bazie.
Mam inny tok nauczania, indywidualny.
Jasne. Gdybym cię wcześniej widział, na pewno bym cię zapamiętał. <laughs> Więc pracujesz z mamą Kirsten?
Tak. Pracujemy w jednym laboratorium. Pomyślała, że dobrze byłoby, gdybym spędziła trochę czasu z rówieśnikami, więc... <laughs> Jestem.
Ja dwa lata temu z Londynu przeprowadziłem się tutaj. A ty? Gdzie wcześniej mieszkałaś?
W Nowym Jorku?
Nowy Jork jest zajebisty. Świetnie się tam bawiłem. Masz jakieś hobby? Robisz coś dla zabawy? Ja lubię surfować i gram w kapeli z kumplami. A ty, co cię kręci?
Pewnie mnie uznasz za nudziarę. Ale lubię czytać i, i uprawiać sport. <laughs> Ale nie mogę, nie mogę opuszczać bazy, więc no, to mnie ogranicza.
Czy mogę cię o coś spytać? Czemu jesteś w sekcji czwartej?
Wolałabym o tym nie gadać.
Sorry, debil ze mnie. Mam nadzieję, że się nie pogniewałaś.
Nie. Nie.
Super. Wolny kawałek. Zatańczysz ze mną?
Jasne.
Wiesz, pewnie słyszysz to na okrągło, ale jesteś bardzo ładna.
Mówisz to każdej, którą spotykasz?
Nie jesteś jak inne dziewczyny. Masz w sobie coś wyjątkowego.
<laughs> Można tak powiedzieć. Dzięki za taniec, Matt, ale ja chyba spasuję.